Dlaczego wszyscy kupują tę płytę główną? Płyta MSI B650 Gaming Plus WiFi jest jedną z najchętniej wybieranych płyt głównych ogólnie, nie tylko pośród B650. 530 sprzedanych sztuk w ostatnich 3 miesiącach. To o co chodzi? Dlaczego ta płyta jest taka dobra? Otóż po pierwsze ma ona niską cenę 652 zł, a oferuje całkiem sporo. Przede wszystkim mamy bardzo solidną sekcję zasilania, która obsłuży nie tylko najmocniejsze obecne procesory, ale również te nadchodzące na socket am5. W tym momencie prosto z pudełka obsługuje już Ryzeny serii 9000, ale gdyby tak zaistniała potrzeba sflashowania BIOSu, to można to zrobić nawet bez procesora osadzonego w gnieździe, ponieważ mamy tutaj przycisk BIOS Flashback. 3 porty PCI Express, 2 porty M2, 4 porty SATA, USB-C do wyprowadzenia na obudowę, a także multum portów USB, w tym USB-C na panelu portów wejścia-wyjścia. Mamy 6 złączy wentylatorowych, w tym jedno przeznaczone pod potencjalną pompę wody, diody Easy Debug LED, które pomogą nam zdiagnozować jakiś ewentualny problem, gdyby komputer nie chciał się uruchamiać. A dla lubiących kolory i świecące komputery mamy po 2 porty RGB i ARGB. Płyta ta nie jest jakoś specjalnie wyładowana dodatkami i specjalnymi funkcjami, ale oferuje wystarczająco dużo dla każdego, można powiedzieć, gracza w rozsądnej cenie. Także dajcie sobie łapkę w górę, bo wychodzi na to, że wybieracie świadomie dobre produkty.